Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło gościć Państwa na dzisiejszej gali otwarcia Międzynarodowych Targów Energetyki EXPOPOWER oraz Międzynarodowych Targów Energii Odnawialnej.
W tym roku na EXPOPOWER mamy przyjemność zaznaczyć swoją obecność poprzez wystawę rozdzielnicy w izolacji gazowej typu L K zero cztery.
Złoty medal targów EXPOPOWER otrzymuje rozdzielnica w izolacji gazowej L zero cztery zgłoszona przez firmę A B B z Warszawy. Gromkie brawa, drodzy Państwo, gratulujemy serdecznie firmie A B B.
Tegoroczne stoisko A B B przyciąga wyjątkową innowacyjnością. Pokazujemy nowoczesną rozdzielnicę L K zero cztery, która została uhonorowana złotym medalem Międzynarodowych Targów Poznańskich.
Pole prezentowane na stoisku w całości montowane i testowane jest fabrycznie, dzięki czemu zarówno transport, jak i montaż na stacji jest znacznie prostszy i szybszy.
Poświęciliśmy temu urządzeniu konferencję, która odbywała się w dniu dzisiejszym.
Wyobrazić, że na tym obrazku widzimy kompletną stację w układzie H pięć, pięciowłącznikową, która ta część wysokonapięciowa jest w tym kontenerze. Tegoroczne targi to jest sukces naszej firmy A B B. Pokazaliśmy rozdzielnicę kompaktową typu G I S, Gas Insulated Switchgear. Widzimy perspektywy na zastosowanie tego rozwiązania w Polsce. Czy to w przypadku remontu potrzeb własnych dużych elektrowni, czy to, e, zastosowania tych stacji w, w liniach polskich kolei państwowych.